Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Skimer, to jest Project Cars 3, czyli nowa, dosyć ładna ścigałka na komputery i konsole. Trochę jak Need for Speed, tylko niestety nie ma uciekania przed policją, to są bardziej profesjonalne wyścigi na szybkość, na czas i na umiejętności. W tym możecie zobaczyć mój przepiękny samochód. Mam nadzieję, że będzie się dobrze sprawował w następnym wyścigu, który w tym momencie włączamy i mam nadzieję, że może za pierwszym razem będzie nawet pierwsze miejsce. Witamy w Wielkiej Brytanii. Ciekawe, cóż to jest za miejsce w Wielkiej Brytanii. Dosyć ładne. Byłoby jeszcze ładniej, gdyby nie fakt, że kuźwa nawet RTX 2060 Super podczas nagrywania jest za słaby dla tej gry, ale dobra. Mam nadzieję, że i tak będzie dobrze. O, muszę ogarnąć tutaj jeszcze po lewej jakieś wyzwania, czyli na przykład 120 mil na godzinę. Nie wiem, dlaczego nie ma kilometrów. Chyba nie dało się tego zmienić. Dobra, trzeba wygrać to za pierwszym razem, panie. Za pierwszym razem ja tu się wepchnę. Halo? Mogę się wepchać? Dobrze wam radzę, dajcie mi się wepchać, bo tylko porysujecie za samochody. Dobra, lecimy, lecimy. Pierwsza piątka na luzie, tylko trzeba zahamować. Chyba dobrze weszło hamowanko. Dobrze weszło hamowanko. Tylko też, żeby nie hamować za bardzo, bo może z jednej strony wyrobię zakręt, ale z drugiej strony te gnoje z tyłu będą chciały mnie dogonić. O, tu mam piękne okienko, proszę państwa, zaraz będzie jeszcze pierwsze miejsce. O ile nie będę skręcać za bardzo w jakąś dziwną stronę się obijać o wszystko możliwe. Znowu hamowanko, znowu będzie okienko. Nie, oczywiście, bo się musi we mnie gnój wpieprzyć. Jak ja cię tutaj zaraz okienko pocisnę, mordo. Siedzę ci na ogonie. O, proszę bardzo, patrz jakie piękne okienko. Patrz jakie piękne okienko, wypieprzaj z trasy. <laughs> Nawet nie próbuj, mordo, nawet nie próbuj. No i dupa Jasiu karuzela, no właśnie o tym mówię, za mocne hamowanie, a pomimo tego, że jednak muszę takie mocne dać, żeby wyrobić kuźwa zakręt. Ale nie szkodzi, jeszcze was dogonię. Jeszcze was gnoję dogonię. A, hamowanko, dobra. Na wszelki wypadek hamowanko nadal jest trzecie miejsce i na pewno jeszcze zaraz ich dogonię, tylko znowu hamowanko musi być. O, piękne okienko, dzięki mordo. Tutaj hamowanko, lewo, lewo. Dobra, dobrze weszło. Tutaj ten gościu nie wyrabia za bardzo. Tu sobie wspomogę hamowankiem i cię wyprzedzam, dziękuję, dobranoc. Mam wszystkie po lewej wyzwania ogarnięte, przynajmniej tyle, to będą dodatkowe punkty expa. Teraz jest druga połowa tak naprawdę tej trasy. Kuźwa mać, dupa Jasiu karuzela, co z tego, że hamuje, moja kuźwa fura i tak się o wszystko rozwala. Ale dobra, zaraz ogarnę sobie wystarczająco duże prowadzenie i tak naprawdę to już możecie mi co najwyżej wdychać spaliny. <laughs> O, proszę bardzo, aż se dabnę ze szczęścia. Proszę bardzo, jakie piękne pierwsze miejsce. Dobra, pierwsze miejsce, proszę bardzo. Umiem, umiem. Tak zróbmy sobie, proszę państwa, kolejny wyścig w dzisiejszym odcinku. Kolejny wyścig i podobno to są mistrzostwa. Dwie rundy. Ciekawe, ciekawe, czy wygramy te mistrzostwa. Widać było, że ta trasa jest strasznie zakręcona. Pewnie będzie dużo driftowania. Kaniony, kaniony. Interesujące. Strasznie będzie piaszczysto w takim razie, więc trzeba na pewno ogarnąć sobie dobrze hamowanie i trzeba te obydwa wyścigi wygrać. Lecimy, nie śpimy. Ile to jest? 20, o kurde.
Będzie dużo chciało mi, kurde, odebrać miejsce, ja tak łatwo się nie dam. Dobra, może tu jednak by się hamulce przydały troszkę. Teraz daję kuźwa znacznik, że hamowanie. No sorry morda, ale jak mój samochód tymczasowo nie może skręcić w tym kierunku, który ja chcę, to raczej mi hamowanie dobrze nie wyjdzie. Więc tutaj może być trochę większy problem. Ile jest w ogóle? Dwa! Tylko i wyłącznie dwa okrążenia. No ja pitole. Na pewno mi się cokolwiek w tym przypadku uda. O, tutaj będzie mocny zakrętos. Wytyfy. Halo, przepuśćcie mnie, bo ja nie mogę prędkości rozwinąć. Dobra, tam zostawajcie w tyle w takim razie, palanty. Elo, tutaj was prześcigam, tylko to znowu hamowanko. A niepotrzebne było aż takie mocno. Co moja postać robi, jak ja kuźwa wciskam gaz, a ona hamuje, no. Wystarczy, że w tym okrążeniu ogarnę sobie 10. miejsce. I teoretycznie w miarę łatwo by było można ogarnąć sobie pierwsze 3 miejsca przynajmniej. No kuźwa mnie spychają i nie mogę się rozpędzić. W mordę wasza mać. No i jest drugie okrążenie, no tutaj będzie trochę zdecydowanie większy problem. Na przykład dlatego, że znowu nie ma żadnego znacznika, żeby kuźwa hamować. I chyba patrzę najpierw na drogę, a potem dopiero na mapę. A na drodze nie zawsze widzę, że jest jakiś kuźwa strasznie mocny zakrętas chyba, nie? Co ja mam GPS w tyłku? O, hatfu, gościu, wywalam cię z trasy. Nie, że tylko tamtych wywalić trzeba. Ale na pewno tym razem to przynajmniej trochę lepiej wyjdzie. Przynajmniej dlatego, że bardziej się spodziewam tego, co będzie na następnym, kurde, nie wiem, kilometrach paru. Bo wiem, że w danym miejscu może być ewentualnie jakiś zakrętarz przynajmniej. Dobra, mój samochód, szczerze mówiąc, niepotrzebnie hamuje, bo w sensie jak ja hamuję, a potem mój samochód chce skręcać, to mój samochód hamuje jeszcze bardziej i znowu nie mogę potem odzyskać prędkości. Więc nie rozumiem w końcu, co jest dobre, czy hamowanie, czy nie hamowanie. Jak nie zahamuję, to przypieprzę w barierkę, jak zahamuję, to jeszcze za bardzo mi zahamuje. No na przykład teraz, kuźwa, nie, nawet nie wciskam hamulca. Oj dupa, będę 13. miejsce w takim razie, bo już jest koniec wyścigu. O, ale dobra, może następny wyścig będzie zdecydowanie lepszy, bo podobno to jest na dwie rundy i może odzyskam parę punktów w tej kolejnej rundzie. Dobra, lecimy. Druga runda, proszę państwa. Jak na razie w miarę szybko leci, ale musimy ogarnąć właśnie jak najdalsze miejsca, nawet po lewej. Mam dodatkowe wyzwania, żeby dostać expa, żeby być na 5. miejscu ostatecznie łącznie po dwóch rundach i to będzie ciekawe, czy mi się to w ogóle uda w takim razie. Ach, nie po piasku, bo mnie spowalnia z jakiegoś powodu. Wydaje się ta trasa zdecydowanie łatwiejsza, więc może trochę lepiej się to uda. Znowu dwa okrążenia są. Dobra, wytyfy. Nawet nie wciskałam hamulca, to jakim cudem mnie, kurde, chcą prześcignąć. Nie wciskaj za bardzo, dlatego że i tak mnie goście wypychają w ten sposób, żeby nawet nie wypychali mnie z trasy w barierki.
Bo tutaj też niepotrzebne hamowanie było. Trzeba ogarnąć, żeby hamować wtedy, kiedy trzeba. Albo nie hamować wtedy, kiedy nie trzeba. Właśnie trzeba patrzeć na to, że deszcz pada i może być ślisko. Och, ostatni zakręt i ostatnie kółko. Trzeba pamiętać o tym, trzeba być na tym piątym miejscu co najmniej. Dobra, halo, gościu, nie wpychaj się do mnie, dobrze ci radzę. Daj mi lepiej dobre okienko, żeby cię wyprzedzić, bo tylko mi kuźwa spowalniasz grę. Skręcić, skręcić, skręcić. Nawet nie trzeba hamować, bo się szmaty same mi pod koła wpychają. Ósme, zaraz może być ewentualnie trochę więcej. Może nawet uda się być jakimś cudem w pierwszej trójce. Tylko nadal trzeba uważać na ten strasznie mokry tor, który dodatkowo sprawia, że mam zdecydowanie mniej klatek na sekundę niż wcześniej. Trzecie miejsce, jest trzecie miejsce, jeszcze tylko tych dwóch przegonię. Dobra, nie przegonię ich na czas, ale trzecie miejsce nadal. Szliśmy praktycznie łeb w łeb, ale nadal dobrze, że było aż tak dobrze. Siódme miejsce tak naprawdę po tym wszystkim. Za mało na 5, ale ważne, że przynajmniej w tym ostatnim wyścigu trzecie miejsce ogarnęliśmy, że się dało. Ej, to mamy praktycznie ogarnięte, to możemy sobie włączyć tutaj japońskie na przykład wyścigi. Mamy dwa wyścigi w sumie. Miasto czy może pustynia? Miasto, pustynia. Zróbmy sobie jednak miasto, żeby było trochę łatwiej, żeby łatwiej można było ogarnąć sobie na zakończenie tego odcinka pierwsze miejsce. Dobra, lecimy! Musimy to ogarnąć w końcu. Musimy im pokazać, że umiemy to zrobić. No i nie rozumiem, zielonego pojęcia nie mam, jakim cudem niektórzy już mnie wyprzedzają, pomimo tego, że ja już od początku kuźwa mam gazodechy. To jest czasami wkurzające, bo wydaje się, jakby niektóre kurde boty wręcz oszukiwały zasady fizyki, naprawdę. Albo ja mam po prostu do dupy samochód, pomimo tego, że wcześniej jakoś temu samochodowi się coś raczej udawało, ale dobra. Może jakimś cudem uda się ogarnąć nawet pierwszą trójkę, no kuźwa mać, no blokują mi całą drogę, tylko prędkość przez to badziewie tracę, no ludzie, szacunku trochę dla przeciwników, dajcie może przynajmniej po czym jeździć, kurde. Dobra, lecimy, ten oczywiście mnie znowu spycha. Gościu, wkurzasz mnie tylko zielony, nie szkodzi. I tak jestem teraz na prowadzeniu, hatfuci na maskę, elo. Teraz trzeba pojechać jak najdalej, jak najszybciej, jak można, żeby mieć pewność, że wyrobię zakręty kolejne. Na przykład tutaj już trzeba skręcać najlepiej. Wiem, że potrafię, ale inaczej chyba kuźwa nie skręcę. I temu się coś pomyliło. Im wszystkim się coś pomyliło i oni wszyscy mają powalone w głowie, jak widać. Też nie hamują i gówno robią, a jakoś wyrabiają te zasrane zakręty. Nie szkodzi, zaraz ogarnę okno życia, gówno mi zrobicie. Jeszcze wam pokażę, na czym polegają wasze zasrane zasady fizyki, gościu! To by się chyba też coś pomyliło. Jeszcze zamiast wjeżdżać w barierki, on przejeżdża przez nie. No chyba coś to jest rzeczywiście nie tak. Przepraszam bardzo. Ale takich cheatów to ja tolerować nie będę. Nawet jeżeli to jest kuźwa mać komputer. Dobra, hatfu.
Hatfu, gościu, hatfu ci na maskę. Ja tutaj będę przejeżdżać i gówno mi zrobicie. Już najlepiej hamować. Teoretycznie, no gościu, chyba mówię ci coś. Wypieprzaj mi z tyłu tej. No, ten oczywiście mi się wpieprza i nie da mi przejechać. I oczywiście wszyscy inni mogą se z tamtej strony przejechać. Czerwony, weź wyjdź naprawdę, tu masz barierki, wypieprzaj, dziękuję, dobranoc. Trzeba ogarnąć sobie dobre znowu prowadzenie i dobre zakręty. Teoretycznie jest jeszcze w miarę easy, jedna ciota myśli, że mnie dogoni, widzę tutaj na minimapie. Trzeba tutaj znowu ogarnąć jakieś hamowanie dobre, tylko nie mam zielonego pojęcia jakim kuźwa cudem, bo mój samochód driftuje zamiast skręcać w mordę jego kopana mać normalnie. No i oczywiście wszyscy mi nagle będą przejeżdżać bez powodu, bo taka jest zesrana fizyka w tym przypadku w tej grze, jak widać. I zesrane oszustwo, i zesrane boty. Nie szkodzi, ja wam jeszcze pokażę, że wasze oszustwa na gówno się zdadzą, naprawdę. I będę mieć przy okazji to nagranie i cały internet będzie miał z was bekę. To by się chyba też coś pomyliło, wypieprzaj w barierki, śmieciu oszukany. Jak ja mam full gas, a ty gościu mnie jeszcze wyprzedzasz. Ale cheaty, a przynajmniej dziesiąte, przynajmniej dziesiąte. No kuźwa, no naprawdę. Albo ja mam do dupy samochód, albo to są naprawdę jakieś cheaty. W każdym razie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym filmie, albo jeżeli chcecie kolejne odcinki z Project Cars 3. Jeżeli chcecie wesprzeć kanał i zostać wymienionym w następnym odcinku, tak samo jak Zbychu Rychu, to zapraszam do donatowania w linkach w opisie. Jeżeli nie chcecie przegapić innych filmów, które pojawiają się w środę i soboty, to zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, tutaj macie inne fajne filmy do oglądania. Zapraszam na mojego Facebooka, link w opisie. To na dzisiaj tyle, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach.